Szeregowy?
Przednówek.
Naprzód. No naprzód, na co się patrzy?
Nie wejdę, ja się boję ciemności, no i wejdę.
Naprzód, żołnierz! No na co liczysz, ja mam cię tam wepchnąć? Szybciej! Żołnierz, szybciej, właśnie tam!
Nie wejdę. Po prostu boję się ciemności, ja nie wejdę.
Ile masz? 2 lata czy 5?
Nie no, 20, ale nie wejdę.
20 lat masz, się boisz ciemności! Śpisz też przy świeczkach?
Ale ja się boję.
No naprzód! Naprzód, żołnierz!
Nie wejdę, panie kapralu.
Słuchaj, dziewczyno, właź tam do środka, mnie nie denerwuj.
No ja nie denerwuję, ja się boję, no.
Panie poruczniku, nie chcę wejść za nic, bo 20 lat ma i się boi ciemności.
Naprzód, żołnierz.
Nie wejdę, panie poruczniku.
Zatkę wepchnąć.
Rozkaz.
Dobra, już wejdę.
Szybciej! Naprzód! Pan porucznik to jednak fachowiec jest.